Rozdział 7. Koniec świata. Ojcze Livio, wierzymy, że koniec świata jest czymś, co rzeczywiście się wydarzy, ale jeżeli tak, to kiedy? Czy według opinii ojca czasy, o których mówi Apokalipsa, są bliskie, czy raczej dalekie? René Girard, wybitny umysł, członek Akademii Francuskiej, chyba największy żyjący antropolog, jest człowiekiem, który moim zdaniem na ten temat powiedział bardzo piękne rzeczy. A najistotniejsze w tym kontekście jest jego stwierdzenie, iż niedorzecznością jest zniknięcie w ostatnich czasach z chrześcijaństwa eschatologii, która to nauka jest przecież jego niezwykle istotnym składnikiem. Wystarczy poczytać Nowy Testament, zwłaszcza Ewangelię, i to nie tylko eschatologiczne mowy Jezusa, ale także kazania. Jezus głosi, że Królestwo Boże jest bliskie. Mamy też mowy eschatologiczne, które dotyczą Jego przybycia w chwale. Ta tematyka obecna jest w przepowiadaniu apostołów, w szczególny sposób w pismach świętego Pawła, a w końcu tego właśnie dotyczy cała Apokalipsa. Całe chrześcijaństwo jest ruchem apokaliptycznym i eschatologicznym. Chrześcijaństwo od początku żyje w oczekiwaniu na powrót Chrystusa. Co do tego nie ma wątpliwości. Oczekiwanie na Chrystusa jest czymś podstawowym w chrześcijaństwie, a nie jest to tylko oczekiwanie osobiste w chwili śmierci. Jest to dosłowne oczekiwanie oblubienicy Kościoła, która czeka na swojego oblubieńca, Jezusa Chrystusa.
A więc wymiar eschatologiczny jest fundamentalny w chrześcijaństwie. Jednak uwaga! Aby dobrze ująć ten fundamentalny wymiar, trzeba rozumieć, że zasadniczym problemem nie jest tu wiedza, kiedy ponownie przyjdzie Jezus Chrystus, lecz umiejętność rozpoznania okoliczności wskazujących na bliskie przyjście Pana. Na ten temat katechizm Kościoła katolickiego naucza słowami bardzo podobnymi do słów Pisma Świętego. Katechizm Kościoła katolickiego mówi, że według tekstów biblijnych Kościół będzie ponownie przeżywał mękę Chrystusa. Nastąpi eksplozja sił zła. Zapanuje wielkie kłamstwo. A kiedy siły zła będą przekonane, że zwyciężyły i Kościół będzie przeżywał swój Wielki Piątek, wtedy Jezus Chrystus przyjdzie w chwale, a Kościół doświadczy swej Wielkanocy. A więc koniec świata jest naznaczony. Tak mówi Pismo Święte i tego naucza katechizm Kościoła katolickiego. Eksplozją sił zła, ostateczną próbą szatana, zniszczenia dzieła stworzenia i odkupienia. Lecz równocześnie cały okres, który poprzedza tę ostateczną rozgrywkę, jest okresem walki. Jak mówi katechizm Kościoła katolickiego, kłamstwo szatana nadal działa aż do chwili, gdy nadejdzie czas największego kłamstwa Antychrysta. Zatem powinniśmy historię Kościoła przeżywać jako walkę przeciwko mocom zła. Walkę, w której do wygrania jest wieczne zbawienie dusz. Walkę, w której szatan chce zniszczyć Kościół, chce zniszczyć chrześcijaństwo. Ta walka jest przeżywana przez każde pokolenie. Nasze pokolenie jest powołane do przeżywania tej walki w szczególny sposób, ponieważ żyjemy w czasach wielkich apostazji, wielkich odstępstw, eksplozji sił zła. Bezsprzecznie żyjemy w takich właśnie okolicznościach. Wiara słabnie nawet wewnątrz samego świętego Kościoła. Zatem jest to chwila wielkiej walki i próby. Pytam też samego siebie. Jest to czas kłamstwa wielkiego, czy może największego? Tego nigdy nie będziemy wiedzieć. Oto fragment dialogu Pawła VI z Jeanem Guittonem.
Niekiedy zastanawiam się nad zdaniem Jezusa, kiedy Syn Człowieczy powróci na ziemię, czy znajdzie jeszcze wiarę? I pytam siebie, mówi Paweł VI, czy to nie jest ta chwila? Zaraz potem dodaje, że tego nigdy nie będziemy wiedzieć, a więc trzeba powiedzieć, że nie jesteśmy w stanie zdobyć wiedzy o tym, kiedy Jezus Chrystus przyjdzie. Jednak wiemy, że obecnie toczy się walka przeciwko mocom zła. Kościół musi prowadzić tę walkę. Ukazuje nam to wizja błogosławionej Katarzyny Emmerich z 1820 roku. Katarzyna Emmerich widziała, w cudzysłowiu, nasze czasy i mówiła, że Lucyfer wyjdzie z piekła 50 lat przed rokiem 2000. Widziała bazylikę Świętego Piotra, która była demolowana. Wielu ją burzyło, wielu ją odbudowywało, aż do chwili, kiedy bestia podeszła blisko ołtarza. W tym momencie pojawia się kobieta, Matka Boża, która zmusza bestię do ucieczki, a wszyscy powracają do budowania kościoła piękniejszego niż przedtem. Chcę więc powiedzieć, że musimy przeżywać tę eschatologiczną walkę w naszych czasach. Czy kłamstwo naszych dni jest wielkim kłamstwem? Czy kłamstwem największym? W zasadzie nas nie interesuje. Ważne jest to, abyśmy nie stali z założonymi rękoma, biernie wyczekując, ponieważ tajemnica niegodziwości jest żywa i działa do końca czasów. A my musimy być mocni w wierze, jak mówi nam Pismo Święte. Czuwajcie i módlcie się. Rozdział 8. Życie w żałobie. Ojcze Livio, chciałbym teraz powrócić do tego, co dzieje się po śmierci, patrząc na tę tajemnicę z punktu widzenia kogoś, kto pozostaje tutaj, na ziemi. W ostatnich czasach coraz bardziej staje się modna, także w naszym społeczeństwie, kremacja ciał. Składanie do grobu czy kremacja? Co uczy Kościół i jak w tej sytuacji powinien zachować się chrześcijanin?
Wcześniej kremacja była niewątpliwie związana także z ideologicznym kontekstem antychrześcijańskim i dlatego była zabroniona przez Kościół. Teraz już nie jest związana z tym kontekstem ideologicznym, dlatego fakt poddawania ciała kremacji nie oznacza już wyrzeczenia się wiary. Jednak moim zdaniem, ponieważ nie ma wątpliwości, że kremacja jest zniszczeniem ciała, w pewnym sensie pozostaje ona negatywnym gestem. Dlatego też osobiście jestem przeciwny kremacji. Natomiast pogrzebanie ciała w łonie ziemi jest czymś innym. Gdy patrzymy na obydwie możliwości, zauważamy, że kremacja wyraża raczej coś negatywnego, ponieważ oznacza zniszczenie, a zatem jest mniej stosowana do kontekstu wyrażania nadziei na zmartwychwstanie ciała. Natomiast złożenie do grobu jest powierzeniem ciała łonu ziemi, jest jak gdyby włożeniem nasienia w ziemię z nadzieją, że zrodzi się z niego kwiat, z nadzieją i wiarą, że życie powróci. Dlatego złożenie do grobu wydaje mi się bardziej stosowne niż kremacja dla wyrażenia tajemnicy zmartwychwstania. Stąd jestem zdania, że chrześcijanie powinni unikać kremacji, a wybierać raczej złożenie do grobu, ponieważ ta forma lepiej wyraża nadzieję zmartwychwstania. Ojcze Livio, teraz chciałbym na moment powrócić do tematu, którym już poprzednio się zajmowaliśmy, mianowicie do rozmowy o chwili agonii. W ostatnich latach wiele mówiło się o cierpieniu chorych terminalnie. W grudniu 2006 roku głośny był przypadek P. Welby'ego, chorego utrzymywanego przy życiu za pomocą respiratora, który napisał do prezydenta republiki, prosząc o eutanazję. Czy godna śmierć powinna być wspierana opieką paliatywną? Czy może jest słuszne, jak również się twierdzi, że w śmierci powinno być obecne cierpienie? Na pewno stajemy tu przed nowym problemem, ponieważ medycyna, dysponująca niezwykłymi środkami, coraz bardziej zaawansowana, dzięki pomocy wyrafinowanych aparatów potrafi długo utrzymywać przy życiu osoby, które stały już na progu śmierci. Jest to nowe zagadnienie, z którym musimy się zmierzyć, ponieważ staje się problemem masowym.
Moim zdaniem misją Kościoła, naszą misją na tym polu jest uświęcanie cierpienia i wskazywanie na pozytywną moc w cierpieniu. A to można czynić jedynie przez przybliżanie chorego do krzyża Chrystusa, aby swoje cierpienia przeżywał i ofiarował razem z Chrystusem. W każdym przypadku, pomimo opieki paliatywnej, tak czy inaczej zawsze mamy do czynienia z cierpieniem i powinno istnieć duszpasterstwo chorych, które potrafiłoby cierpieniu nadawać wartość i znaczenie. Czynimy to także tutaj, w Radio Maryja, kiedy mówimy, że chorzy są armią Maryi w służbie zbawiania dusz. Przerwę ojcu na chwilę i opowiem krótką historię. Orazio Petrosillo, watykanista z Il Messaggero, mój przyjaciel i nauczyciel, którego dobrze znałem z jego bardzo wesołego charakteru, człowiek wielkiej wiary, został dotknięty wylewem krwi do mózgu, gdy spędzał wakacje z papieżem w 2006 roku w Val d'Aosta. Zmarł następnego roku po wielkich cierpieniach. Jego żona opowiedziała mi o czymś, co mnie mocno poruszyło i czego nigdy bym się nie spodziewał. Orazio przed śmiercią prosił, aby mógł cierpieć i został wysłuchany, ponieważ przez rok w szpitalu bardzo cierpiał z powodu tracheotomii. Nie miałbym odwagi modlić się o to. To jest łaska. Otrzymał łaskę potrzebną do wypowiedzenia tej prośby, specjalną łaskę. Ja nigdy bym nie poprosił o coś takiego. Bez łaski nie można o to prosić. Była to nadprzyrodzona sprawa. Zawsze bardzo wzruszała mnie droga krzyżowa, jaką odprawialiśmy z wizjonerką Wiką z Medjugorje. Przed jedną ze stacji drogi krzyżowej powiedziała: Dzięki Ci, Panie, że to cierpienie jest łaską. Jest łaską Pana, ponieważ cierpienie jest radością. Ona sama jest osobą, która wiele cierpi fizycznie. Odkryła, że cierpienie jest łaską. Odkryła, że cierpienie jest radością. Zatem odkryła, że cierpienie jest specjalną łaską, do której niektórzy zostają powołani. Tak więc istnieje problem docenienia ludzkiego cierpienia, ponieważ dzięki niemu zbawiają się dusze.
Nie jest ono tylko osobistą rzeczą, lecz jest formą apostolstwa. Mianowicie chorzy, zjednoczeni z Chrystusem na krzyżu, zbawiają duszę, uzyskują łaskę nawrócenia dla dusz. Jest to bardzo ważna forma apostolatu. A więc musi istnieć duszpasterstwo chorych opierające się na tym znaczeniu i wymiarze cierpienia. Jednak równocześnie trzeba starać się ulżyć cierpieniu. Wielkie wrażenie robi na mnie to, jaką nazwę ojciec Pio nadał swojemu szpitalowi. Dom ulgi w cierpieniu. Aby być szczerym, to właśnie poruszało mnie bardziej niż wszystkie jego liczne cuda. Ta jego wrażliwość, która jest zresztą taka jak wrażliwość Chrystusa na cierpienie chorych. Ponieważ Jezusa bardzo poruszało cierpienie chorych, uzdrawiał ich i łagodził ich cierpienia. Przeto niesienie ulgi w cierpieniu stanowi zadanie medycyny. Jest zadaniem, jakie Bóg stawia przed medycyną i lekarzami. Już w Starym Testamencie jest mowa o lekarzu jako wikariuszu Pana Boga. Zatem nie wolno sądzić, że cierpienie zostało spowodowane przez grzech. Cierpienie ma udział w ludzkim zbawieniu, ma udział w odkupieniu. Prawdziwe cierpienie ma udział w miłości i w planie Bożym. W każdym razie ulgę w cierpieniu przynosi także nadanie mu sensu, wartości, nadanie mu celowości. To właśnie znaczy zmierzyć się z cierpieniem dla zbawienia dusz w zmartwychwstałym Chrystusie. A więc w takim sensie cierpienie nie ma już negatywnego znaczenia, lecz zyskuje wartość pozytywną. Zatem można nawet cierpieć z radością. Cierpienie trzeba ofiarować Chrystusowi dla zbawienia dusz i własnego osobistego oczyszczania. Ponieważ gdy przejdzie się przez czyściec w tym życiu, już nie będzie się przezeń przechodzić w życiu przyszłym. Oczywiście równocześnie trzeba nieść ulgę w cierpieniu nie tylko przy pomocy środków czysto medycznych, ale także odwiedzając chorych, będąc blisko nich, spełniając uczynki miłosierdzia. Tego uczą nas święci. Czy mogę dowiedzieć się, jaką radę dałby ojciec chrześcijaninowi, aby mógł on stawić czoła smutkowi z powodu straty drogiej mu osoby, a zwłaszcza w sytuacji, kiedy śmierć jest wielką tragedią, taką jak śmierć ludzi bardzo młodych?
Śmierć bliskiej osoby powoduje wielkie cierpienie. Nawet gdy ma się wiarę, śmierć bliskiej osoby bez wątpienia powoduje wielkie cierpienie. Pamiętam, jak to było, kiedy zmarła moja mama. Pojechałem do domu. Okazało się, że zmarła o 3:00 w nocy. Byli tam obecni wszyscy moi bracia i w domu panował wielki smutek. Powiedziałem wtedy sobie, to oczywiste, że umarła, ale nie zapominajmy, że poszła do nieba. Zmarła modląc się. Odmawiała różaniec na kolanach. W takich przypadkach śmierć jest łaską Pana Boga. Niewątpliwie było mi przykro, że moja mama umarła, jednak śmierć jest łaską, ponieważ w zasadzie idzie się do nieba. Ale ból pozostaje. Dawniej telefonowałem do mojej matki, rozmawiałem z nią, a teraz brak mi jej. Jeżeli w dodatku osoba, która nas opuszcza, jest żoną lub dzieckiem, jest to przejmujące odejście. Cierpi się w sposób trudny do wyrażenia po ludzku. Ale wiara jest wielkim światłem, jest wielkim pocieszeniem, ponieważ wiara daje wewnętrzny pokój. Cierpisz, bo brak ci tej osoby. Nie możesz z nią rozmawiać, jednak w końcu rozłączenie jest tylko pożegnaniem. Do widzenia. Wiara pozwala ci rozumieć, że ta osoba jest żywa i cię wspomaga. Opiekuje się tobą. Pamiętam, co mówiła święta Teresa od Dzieciątka Jezus. W niebie będę rzucała na ziemię płatki róż. Jeżeli robi to dla wszystkich, dlaczego członek rodziny nie może tego robić dla swojej rodziny? Dlaczego syn, który umarł, nie może pocieszyć swojej mamy, która pozostaje przy życiu? Ależ niewątpliwie czyni to. Modli się, pociesza ją, pomaga jej. Zatem owszem, cierpienie pozostaje. Pozostaje niemożność rozmawiania z tą ukochaną osobą. Dotkliwie brakuje nam jej towarzystwa, ale nigdy nie jest to cierpienie rozpaczliwe. Wiara rzeczywiście uspokaja. Nie wiem, gdzie ten, kto nie ma wiary, mógłby znaleźć pociechę.
Szczęść Boże! Jeśli spodobał Ci się ten darmowy audiobook, proszę ofiaruj swą modlitwę za dusze czyśćcowe swoich najbliższych, przyjaciół, znajomych lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.
Please remember me. Please remember me. Please remember.